Siemanko wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin, a w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak w bardzo szybki sposób nabijać sobie rangę u Shen Xiu, także bez przedłużania zapraszam was do filmu. Jeżeli chodzi oczywiście o zdobywanie kolejnych rang u naszej agentki, będziemy musieli wykonywać kontrakty, które właśnie widzicie tutaj przed sobą. Mamy kontrakty dzienne, mamy kontrakty tygodniowe. Dzisiaj wam powiem, na których należy się skupić, żeby rzeczywiście w bardzo szybki i efektowny sposób nabijać sobie rangę u naszej agentki. Przede wszystkim jeżeli chodzi o misje dzienne, tutaj skupiamy się na jednym takim rodzaju właśnie misji i są to misje, które mają tutaj w tym, można powiedzieć, takim żetonie mamy trzy strzały. To są misje, które możemy zrobić naprawdę bardzo szybko i są one tak naprawdę idealne do tego, żebyśmy mogli sobie nabijać poziom. Ja już tutaj mam trzy takie misje wybrane, także oczywiście te trzy misje sobie tutaj teraz wykonamy, żebyście widzieli, jak to dokładnie wygląda. Oczywiście do wykonywania tego rodzaju misji będziecie potrzebowali kuszę lub łuk i do tego oczywiście amunicja, czyli strzelby oraz bełty. Ja zakupiłem sobie, jak już tutaj widzicie, nowy łuk oraz nową kuszę i zdecydowanie polecam wam, żebyście sobie ten łuk kupili. Jest on dostępny od czwartej rangi i zadaje naprawdę kolosalne obrażenia. Jesteście w stanie zabijać wirali tak naprawdę na jednego strzała, a przemieńców na dwa lub trzy strzały, także jest to naprawdę bardzo świetna broń, którą osobiście polecam. Ja właśnie tutaj, korzystając sobie z tych nowych broni, będę właśnie pokazywał, jak te kontrakty dzienne wykonywać. Oczywiście biorę sobie łuk. Pamiętajcie również o strzałach, ponieważ są one akurat w tym rozdziale bardzo istotne. Jak widzicie, tutaj mamy przed sobą aktywność, także jest to idealny moment do tego, żebyśmy mogli sobie wykonać te kontrakty. Misje, które wziąłem na początek, jest to po prostu zabicie przeciwników przy użyciu precyzyjnego celowania. Jeżeli nie wiecie, co to jest precyzyjne celowanie, już wam pokazuję. Jest to dokładnie po prostu przytrzymanie kontrola na komputerze, dzięki czemu macie tutaj celownik widoczny przed sobą i musicie w ten sposób zabić sobie właśnie określoną liczbę tych zarażonych, bądź też i normalnych przeciwników. Ja muszę ich tutaj zabić trzydziestu, także uwierzcie mi, nie jest to trudne, po prostu będziemy musieli trzydziestu takich przeciwników sobie zabić. Następnie mamy kontrakt, który polega po prostu na trafieniu w głowę z powietrza. Jest to również bardzo łatwe, ponieważ jeżeli skoczymy, to mamy wtedy spowolniony czas i możemy na spokojnie sobie takiego wroga po prostu szybko zabić. Jeżeli chodzi o trzeci kontrakt, tutaj będziemy musieli sobie zmienić już porę dnia na noc i ubić dziesięciu wyjców właśnie z broni dystansowej bez trafiania innych celów. I tutaj jeszcze jest mały myk, to nie jest tutaj napisane. Nie możecie również otrzymać obrażeń, ponieważ licznik również wam się zresetuje. Było to już testowane na streamie i przez to było to troszeczkę czasochłonne, także polecam po prostu to zadanie wykonywać sobie z góry, ale to oczywiście też wam pokażę. Może przejdźmy sobie od razu do tutaj tego drugiego kontraktu, żeby szybko go zrobić, czyli po prostu musimy trafić w głowę z powietrza. Słuchajcie, żeby to zrobić, bierzecie sobie łuk, tak, i skaczecie. Gdy skaczecie, to wtedy spowolniony jest czas i możecie sobie na spokojnie przycelować w głowę i takich tutaj przeciwników sobie zabić. Jak widzicie, mam już tutaj jeden na dziesięć. Trzeba również trafić oczywiście w głowę. Bardzo fajnie. Jak widzicie, mamy cały czas jeden na dziesięć. Polecam to po prostu zrobić w bliskim zasięgu. Ok. Zobaczcie, skaczecie sobie i to wszystko tak naprawdę.
Jak widzicie, mamy trzy na dziesięć. Polecam się skupiać na przeciwnikach, którzy właśnie sobie stoją i nic tutaj takiego złego nie robią. Wtedy macie najlepszą okazję do tego, żeby sobie tych przeciwników rzeczywiście trafić w głowę. Szczerze, najlepiej to zrobić po prostu na bajterach, czyli właśnie tutaj na zarażonych, którzy są, można powiedzieć, wszędzie w mieście. Tak, skaczecie sobie i po prostu ich trafiacie w głowę. Najlepiej to zrobić z takiej odległości, żeby mieć pewność, że rzeczywiście w tą głowę trafiacie, ponieważ w locie czasami ten celownik tutaj skacze i możecie po prostu czasami nie trafić. Ok, jak widzicie, już mam osiem na dziesięć, także idzie to bardzo fajnie. Został jeszcze ostatni, także myślę, że z tej odległości już go po prostu sobie tu zabiję. No i boom, headshot wykonany. Mamy już jedną misję zrobioną, zajęło mi to chyba z dwie minuty około, także jak widzicie, jest to naprawdę bardzo szybkie. Następna misja, czyli kontrakt polegający na użyciu precyzyjnego celowania. Jest to oczywiście również misja, którą musicie zrobić przy użyciu broni dystansowej. Po prostu polega to na tym, że musicie przycelować i takiego zarażonego sobie zabić. Nie musi to być strzał w głowę, ale strzał w głowę tak naprawdę najczęściej powoduje, że taki zarażony od razu umiera. Także jak widzicie, jest to również bardzo szybka misja, którą możecie sobie zrobić tak naprawdę wszędzie. Jak widzicie, czasami się ten licznik również nie nalicza. Wiem, że jest teraz wiele zbugowanych kontraktów, których tak naprawdę nie da się zrobić. Także jeżeli chodzi o wykonywanie niektórych kontraktów, tutaj będziecie musieli sprawdzić, czy rzeczywiście one działają, ponieważ może być szansa taka, że robicie wszystko dobrze, a kontrakt wam się niestety nie zalicza. Jeżeli chodzi o zabijanie właśnie tych przeciwników, to polecam po prostu zostawić sobie mały odstęp czasowy, żeby rzeczywiście ten kontrakt wam się naliczał, ponieważ jak zrobicie to zbyt szybko, to może wam rzeczywiście tych punktów po prostu nie dać. No ale jak widzicie, idzie to naprawdę bardzo sprawnie. Zawsze polecam tutaj również nadusić najpierw kontrol, a potem zacząć strzelać, ponieważ jak widzicie, czasami się to nie nalicza, więc zawsze kontrol, tak, przytrzymujecie i strzelacie. W przypadku łuku będziecie musieli poczekać, aż ta strzała się naciągnie. Jeżeli chodzi o kuszę natomiast, to nie musicie tego robić. Możecie sobie po prostu taką kuszę zabrać i strzelać po prostu w ten sposób. Więc tutaj tak naprawdę możecie sobie wybrać, którą tutaj rzeczywiście broń chcecie. Kuszą rzeczywiście jest tutaj szybciej, ale łuk zadaje większe obrażenia, także jeżeli kogoś nie zabijecie na strzała, to wtedy polecam korzystać z takiego właśnie łuku. Ok, no jak widzicie, no jest naprawdę bardzo przyjemna misja. Ja bardzo lubię takie robić, więc Wam również polecam je wykonywać, jeżeli chcecie sobie szybko te misje robić. No i do tego również polecam sobie resetować właśnie misje dzienne, żeby właśnie takie kontrakty otrzymywać, dzięki czemu szybko, naprawdę bardzo szybko jesteście w stanie tą rangę sobie wbijać. No i jak widzicie, mamy już kolejną misję na celowniku. Misja zrobiona w bardzo szybki sposób. Co? Została nam ostatnia misja, czyli upolować wyjców z broni dystansowej, czyli teraz musimy zmienić sobie szybko na noc. No i słuchajcie, mamy już noc i tutaj zdecydowanie polecam Wam korzystać właśnie z tego łuku łowcy, ponieważ te wyjce, jeżeli rzeczywiście przeżyją i rozpocznie się pościg, to Wam się licznik zresetuje. Także zdecydowanie tutaj łuk łowcy jest wskazany do tego, żeby sobie tych wyjców zabijać, ponieważ wtedy macie naprawdę bardzo dużą szansę, że oni po prostu zginą na jednego strzała. Mamy jeden na dziesięć, teraz oczywiście szukamy sobie kolejnych tutaj zarażonych. No i przede wszystkim uważajcie, żeby Was zarażeni nie uderzyli, ponieważ zobaczcie, jeżeli taki zarażony mnie po prostu tutaj zaatakuje, to momentalnie mój kontrakt dzienny się tutaj już zeruje, tak? Resetuje się i po prostu będziecie musieli znowu sobie tych dziesięciu wyjców upolować. Także ja polecam osobiście korzystać tutaj z dachów budynków, żeby rzeczywiście nie doszło do sytuacji takiej, jaka była przed chwilą. Jeżeli się pościg rozpocznie, jak widzicie znów również <laughs> mój licznik się zresetował, chciałem wam to właśnie pokazać, także też nie może być tutaj pościg, musicie na to uważać, żeby ta misja nie schodziła wam po prostu zbyt długo. Ja pamiętam, że na początku tą misję robiłem jakieś chyba pół godziny, jak nie dłużej tak naprawdę, było to robione na streamie. Musicie tutaj uważać, żeby po prostu te wymagania zostały spełnione, ale jeżeli to spełnicie, to gwarantuję wam, że zrobicie to w bardzo szybki sposób. Najlepsze miejsce do wykonania tego kontraktu jest po prostu tutaj miejsce, gdzie znajduje się most. Wchodzicie sobie na taki most i tutaj zazwyczaj ciągnie się droga, gdzie tych wyjców jest naprawdę sporo, ale jeżeli wejdziecie tutaj w takie uliczki, gdzie możecie sobie wejść gdzieś na dach po prawej lub po lewej stronie, to również jest to naprawdę bardzo fajne miejsce, czyli mamy tutaj takie miejsce właśnie, podchodzimy sobie, napinamy łuk i staramy się zabić na jednego strzała. Ok. Jak widzicie, jest to bardzo łatwe. Możecie również sobie pomóc tutaj celownikiem i z naprawdę bardzo dalekiego zasięgu jesteście w stanie sobie tych wyjców tutaj zabić. Polecam zawsze, ale to zawsze być na górze, ponieważ tak naprawdę na górze nikt nie jest w stanie was dosięgnąć, oprócz oczywiście zarażonych, którzy plują kwasem. Widzicie, naprawdę ten łuk jest mega, ale to mega mocny. Zazwyczaj zabijam tutaj wszystko na jednego strzała, także no, możecie sami zobaczyć, jak pięknie się to prezentuje. Ok, mamy osiem na dziesięć, zostało mi dwóch. Jak widzicie, udało mi się wykonać, teraz już na pewno, <laughs> także również jest to bardzo łatwa misja. No i jak widzicie, poziom osiągnięty, także kolejny żeton łowcy ląduje u mnie w ekwipunku. Także podsumowując, jeżeli chodzi tutaj o ten rodzaj właśnie misji, to jeszcze możemy wyszczególnić coś takiego jak mniej więcej zabicie jednej wiedźmy w locie, oczywiście przy użyciu broni dystansowej. Musimy zabić dwudziestu przeciwników w głowę, korzystając oczywiście z broni dystansowej, zabić kilku przeciwników w głowę jednym strzałem, zabić dziesięciu wolatajli przy użyciu porażających strzał, zabić trzydziestu przeciwników korzystając z precyzyjnego celowania, które przed chwilą widzieliście, dwudziestu przeciwników korzystając z umiejętności parkura. Jeżeli chodzi o tą misję, jest ona również naprawdę bardzo łatwa. Wystarczy, że po prostu skoczycie sobie i takiego zarażonego bądź też przeciwnika zabijecie lub wykonacie wślizg i podczas wślizgu po prostu zabijacie też takiego przeciwnika z broni dystansowej. Boom headshot, czyli to co mieliśmy, zabić dziesięciu w locie, to również przed chwilą mieliśmy, czyli zabić dziesięciu wyjców właśnie i tutaj zabić dziesięciu przeciwników korzystając z mniej niż dziewięciu strzał, czyli po prostu zabić dwóch przeciwników jednym strzałem, a resztę możecie sobie zabijać już po kolei. Przedostatnia misja, czyli upolować jednego sprintera, zabijając go strzałem w głowę. No i na sam koniec zabić jednego przeciwnika w specjalnej lokacji. Tutaj jeżeli chodzi o specjalną lokację, to ja osobiście mam na myśli tutaj laboratorię G R E, czy tego typu rzeczy, lub po prostu specyficznych zarażonych, takich jak wiedźma, szarżownik, gon i tak dalej. Możecie również na tym przetestować i sprawdzić, czyli właśnie na aktywnościach. To tyle ode mnie w tym filmie, mam nadzieję, że komuś się on przyda i dzięki temu będziecie w bardzo szybki sposób właśnie wbijali sobie rangę oraz zdobywali żetony łowcy. To tyle ode mnie w filmie, trzymajcie się ciepło, dziękuję wszystkim wspierającym i słyszymy się w następnym filmie. Do zobaczenia.